So you think you can dance?
Kolejny zawodnik przyszedł na casting gnany siłą uczucia. Poznajcie Zbyszka.
To jest taniec Electric boogie plus popping. Dla niewtajemniczonych, tak mniej więcej taki styl, coś jak Michael Jackson, ale troszkę unowocześniony jak na dzisiejsze czasy.
A wygląda to mniej więcej tak.
Dzień dobry.
Powiedz, co to za opaska na ręku?
To jest dedykacja dla mojej dziewczyny z napisem dla Magdy, żeby wyrazić moje uczucia. Kocham cię, Magda. I niech to wszyscy wiedzą. <laughs>
Dobrze, zatańcz dla niej. To było dobre, co? Zbysiu Mordo, powiedz, co ty pokazałeś nam? Opowiedz o tym. Bo to chyba jakaś instrukcja obsługi dla nas. A co to znaczyło to?
Znaczy nie, to był ruch synchronizacyjny akurat.
Kolejarza, który sobie się...
To ja to wziąłem, przyznam się szczerze, od Michaela Jacksona, bo to jest mój idol od dzieciństwa, od tego się wszystko zaczęło w sumie.
A.
Według mnie po prostu byłeś autentyczny albo naprawdę kochasz tą swoją dziewczynę.
Słuchaj, najważniejsze, że to było twoje. Jesteś inżynierem tańca i niech tak pozostanie. Na pewno na ten program to jest niewystarczające, ale fajnie, że masz swój styl.
Me don't want no monkey to stop my show.
Inżynier tańca, proszę bardzo. Inżynier tańca dla Magdy.
Dziękuję bardzo.
Me don't want no monkey to stop my show.
Mam nadzieję, że ona to obejrzy. To jest w rodzaju walentynki czy coś takiego rodzaju. Fakt, że chciałem się dostać i nie ukrywam tego. Na pewno fajnie by było wyjechać na takie warsztaty.
So you think you can dance?